Wskazówki nieubłaganie odmierzają czas. Do umownego końca stulecia i tysiąclecia pozostały niespełna trzy tygodnie. Za tydzień program poprowadzi Piotr Kosiński. Za dwa tygodnie mamy święta. A za trzy tygodnie będzie już rok dwutysięczny. Czy zdają sobie Państwo sprawę z tego, że dziś spotykamy się po raz ostatni w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego stulecia? I w ogóle może to być nasze ostatnie spotkanie.
Ostatnia rodzina to film, który wszedł na ekrany polskich kin trzydziestego września. Jego reżyserem jest debiutujący zresztą w kinowym metrażu Jan P. Matuszyński, a w rolach głównych zobaczycie Andrzeja Seweryna, Dawida Ogrodnika oraz Aleksandrę Konieczną. Trójka tych aktorów wciela się w rodzinę Beksińskich, znanego malarza, który na kolejne płótna przelewał swoje koszmary, dziennikarza muzycznego radiowej Trójki, który przetłumaczył na język polski Montiego Pythona i bardzo zwykłą oraz bardzo normalną kobietę, która właśnie przez swoją zwykłość i normalność była w domu Beksińskich czymś niezwykłym i nienormalnym.
Bardzo się czuję zawstydzona kamerą.
No czemu, Zosi?
Beksińscy to bowiem bardzo skomplikowana historia, która doczekała się już kilku biografii, kilku filmów dokumentalnych, ale akurat na ekrany kin weszła w piątek po raz pierwszy. I uwierzcie, lepszego pierwszego razu nie mogła sobie wyobrazić.
Pan jest Beksiński, tak? Ten ma malarz.
Niby tak.
Bo ja mam okna naprzeciwko pana i tak sobie przez lornetkę patrzę, jak pan maluje.
Lubimy sobie czasami na polskie kino ponarzekać. Według jednych jest zbyt tandetne, według innych zbyt żydowskie, ale gdyby głębiej się nad tym zastanowić, zdecydowana część wad wynika z czegoś innego.
To nie jest proste, a nawet wręcz przeciwnie.
Polskie kino jest po prostu nie najlepiej napisane i jeśli zastanawiacie się, dlaczego mówię o tym w przypadku Ostatniej Rodziny, to dlatego, że właśnie Ostatnia Rodzina jest przykładem tego, jak dobre mogłyby być nasze filmy, gdyby dostawały lepsze scenariusze.
Tu leżą Beksińscy, pocałujcie ich wszystkich w dupę.
Jestem świeżo po seansie, więc nie robiłem jakiejś głębokiej analizy, ale na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat, minus może Bogowie, ale na pewno nie w takim stopniu, nie przypominam sobie polskiego filmu z tak dobrze dobranymi dialogami, z tak charakterystycznie ujętymi postaciami i z tak prosto, a jednocześnie tak skutecznie poprowadzoną historią.
Nie wiedziałem, że jest pan duchem.
No tak się akurat złożyło.
Zawsze marzyłem o tym, żeby kogoś zgwałcić. Ale wiedziałem, że nigdy tego nie zrobię, ponieważ pogardzam przemocą.
Duża oczywiście w tym zasługa samego życia Beksińskich, ale jak sami pewnie wiecie, dobra historia nie zawsze równa się dobry film. Twórcy Ostatniej Rodziny zdołali zrobić coś bardzo ważnego, choć mieli w swoich rękach materiał na niemal wszystko, bo jest tu potencjalny kryminał, jest tu potencjalny melodramat i jest tu potencjalny przeintelektualizowany film o ludzkiej egzystencji, postawili na prosty film o rodzinie. Rodzinie, którą podglądamy gdzieś z boku, trochę jak w jakimś reality show, w którym dla odmiany znajdują się naprawdę interesujące i warte obserwowania osoby.
To jest mój dom, tylko ja mam prawo się tutaj zabić!
Obiecaj proszę, że nic sobie nie zrobisz, dopóki mama jest z nami, dobrze?
Dzięki temu w ciągu dwóch godzin przed ekranem, w tych codziennych sytuacjach u niecodziennych ludzi, jesteśmy w stanie znaleźć swojego Beksińskiego, członka rodziny, z którym będziemy się najbardziej utożsamiać. Nieważne, czy będzie to starszy Beksiński, młodszy Beksiński, czy Zofia Beksińska, która wbrew pozorom dla losów całej rodziny mogła być najważniejsza.
Nikt nie gwarantował ci, że życie rodzinne jest samą atrakcją.
Rodzinny aspekt tego filmu czyni go bardziej przystępnym. Każdy z nas ma jakąś rodzinę, każdy z nas wychował się w jakiejś rodzinie i zakładam, że z życia każdej rodziny można by stworzyć całkiem interesujący film. Jeśli kiedyś rzeczywiście przyjdzie Wam to do głowy, polecam skorzystać z tego samego aktorskiego zestawu, co Ostatnia Rodzina, bo cała trójka głównych aktorów zagrała naprawdę niesamowicie. Mógłbym wymyślać jakieś wymyślne słowa, ale najlepiej przekonać się o tym na własne oczy. Andrzej Seweryn, gdyby urodził się we wschodnim Los Angeles, walczyłby teraz o Oscara. Aleksandra Konieczna nie walczyłaby o Oscara, bo to raczej Oscar walczyłby o nią, a Dawid Ogrodnik zrobił wszystko, żeby po raz kolejny udowodnić, jak młodym i utalentowanym aktorem jest.
Ranisz wszystkich? Ani razu nie pomyślisz o tym, że nam jest trudno.
Nigdzie bezpośrednio nie wynika, że rodzina to jest coś innego niż grono ludzi, którzy tak jak się lubią, tak się nie znoszą.
I odnośnie jeszcze Ogrodnika i jego kreacji Tomasza Beksińskiego, która według kilku opinii jest mocno przeszarżowana, trudno mi się do tego odnieść, bo nie wiem, jaki był Tomasz Beksiński i jestem całkiem zaskoczony dość sporą liczbą osób, która wie, jaki był Tomasz Beksiński, ale pamiętajmy, że Ostatnia Rodzina nie jest filmem stricte dokumentalnym. To film, który ma również opowiadać wizję reżysera i ta wizja jest całkiem interesująca, tym bardziej, że Tomasz Beksiński wcale nie został przedstawiony tak zero-jedynkowo, jak mogłoby się wydawać. Owszem, na pierwszy rzut oka przypomina niezrównoważonego psychicznie świra, ale to chyba tylko zasłona przed obrazem człowieka, który zrozumiał po prostu, że życie nie ma mu nic ciekawego do zaoferowania.
To mogę cię pocałować, czy nie?
Słuchaj, w drugim pokoju mam bardzo ciekawą kolekcję um, kaset magnetowych.
Przed wami Tomasz Beksiński i Roger Moore.
I całą rodzinę można by analizować jeszcze dokładniej, zastanawiać się, jakie postawy przyjmują kolejni bohaterowie, skupiać się na szczegółach ich osobowości, ale o tym wszystkim najlepiej przekonać się najpierw na własne oczy, bo Naprawdę warto. Matuszyński stworzył film, który w niemal każdym aspekcie, i nieważne czy mówimy tu o aspektach prowadzenia historii, czy o aspektach bardziej technicznych, które również stoją na najwyższym poziomie, stworzył film, który ociera się o wybitność i przynajmniej w moim przypadku sprawił, że historią Beksińskich zainteresuje się o wiele bardziej niż wcześniej. W skali od jednego do dziesięciu Ostatnia Rodzina otrzymuje ode mnie zatem bardzo zasłużoną i bardzo mocną dziewiątkę i szkoda, że nie będzie pierwszym filmem, jaki wyślemy na przyszłoroczne Oscary.
Nie, pokój to ja już mam sfilmowany, Tomek. Hmm. Natomiast mam, jestem taki niedopieszczony, jeśli chodzi o moją osobę, o filmowanie mojej osoby. Nikt mnie nie chce.
Nights in white satin, never reaching the end. Letters I've written, never meaning to send.